Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale wlodipawel osiemdziesiąt siedem. Dzisiaj zagramy sobie w Dooma. Jest to beta, zagramy na konsoli Xbox One. Dla zainteresowanych będę prawdopodobnie też testował tę grę na P C, jeśli jeszcze zdążę, bo beta testy trwają do dzisiaj, do końca dzisiaj, dzisiejszego dnia, do końca siedemnastego czasu chyba amerykańskiego, nie jestem pewien. Yy, dobra, jesteśmy w Xboxie, zaczynamy multiplayer, łączymy się, nie odpalałem tej gry jeszcze na Xboxie, zaraz zobaczymy, z czym to się je. Yy, ustawienia, to mnie nie interesuje za bardzo. Aha, to nam będzie wyświetlało, czy chcemy widzieć ilość zadanych obrażeń przeciwnikowi. Niech będzie, jako że już było włączone. Yy, tu, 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 standardowo, dobra. Wideo, tu oczywiście nie mamy żadnej dostosowania jakości grafiki, jako że mamy konsolkę. Dobra, przejdźmy do gry. Znajdź mecz, zagramy Team Deathmatch i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czekamy na czekamy na yy, zawodników. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czyli po sześciu, tak. Mam nadzieję, że ktoś się do... O, już mamy kilka osób. Zobaczcie, jakie fajne stroje. O, już się gra ładuje. Zaraz zobaczymy, z czym to się je. Grałem chwilę na pececie. Yy, troszkę mi to przypomina starego Quake'a, Unreal Tournament. Zaraz zobaczymy, zaraz wam powiem, co ja o tej grze myślę, aczkolwiek nie sugerować się tym, bo
First Blood. Team Deathmatch.
to, co ja myślę, to, to nie znaczy, że wam będzie to samo. Zobaczcie, jak się tekstury doczytują. No i dobra, o, my jesteśmy w drużynie niebieskich, dobra, czyli mogłem strzelać. O. Granaty, aha, tu mamy R B, to jest zmiana broni. L B to mamy granaty. Nie wiem, czy to ma jakiś sens strzelanie z takiego dystansu, zaraz się okaże. Nie zapominajcie, że jest to beta, także grafika i tak dalej raczej nie jest w stu procentach. A jeśli jest, to jest kiepsko. O, i zostało ze mnie mięso. X-em mamy respawn. Dobra, szukamy.
Demon rune spawned.
O, o.
Enemy revenant spawned.
Coś dużego wyszło z podziemi. Gra idzie bardzo płynnie. Zdaje się, jakby szła w sześćdziesięciu klatkach. Brawo, pierwszy frag.
Enemy demon slain.
Co to jest?
Allied revenant spawned.
To zielone to jest taki armor. Tarcza. Trzecie miejsce. Respawn. Lecimy dalej. Nie poddajemy się. Ale nam wszedł pod dubeltówkę.
Demon possession ended.
Dobra, już nie posiadają demona, będzie łatwiej. O, o. Prawie. Zostało mu dwadzieścia sześć H P. Ale rozwałka. Dosyć sporo krwi. Nie mój typ gry. Raczej nie jest to mój typ gry. Aczkolwiek na pewno, na pewno będzie duża rzesza ludzi, z którym się to spodoba.
Come back.
Co on powiedział? Skumbak? Nie wiem. Ups. Takie latanie, rze-, rzeźń. Czy to się mówi rzeźń, rzeźnia? Rzeź. Mm. Okej. Nie wyszło nam.
Incoming demon rune.
O, on odchodzi demon. Nasz.
Demon rune spawned. Enemy revenant spawned. Demon Slayer. Avenger. Enemy revenant spawned.
Dobra, nie wiem, co to znaczy, o co tam chodzi, nieważne.
Tu się kuca. Się wpierdzieliłem. Hmm, przy każdym respawnie mamy doczytywanie tekstur.
Halfway to victory.
Ale tak na pewno nie będzie, jak mówię, to jest beta. Także tu nie ma co się nastawiać. Na pewno będzie dużo rzeczy ulepszonych. Czytałem wcześniej zdania na ten temat gry, są podzielone.
Demon possession ended.
Ale tu krwawo. Dobra, pasowałoby coś upolować. Ups. O. Mapy nie znam. Mamy za sobą około siedem minut. Mnie się już zaczyna nudzić. Zastanawiam się, czy będę tą grę testować też na pececie. No ta. Co to?
Quad damage.
A, to odbiera życie. Bardzo fajnie. Świadomie weszłem w to. Chłopakowi zostało dwa helta.
Comeback. Incoming demon rune.
Nie, on nie mówi scumbag, on mówi comeback.
Spawn. Enemy revenant spawn.
A, udało mi się kogoś zabić z granata. Amunicja. Życie, amunicja. Strasznie mroczny... O, o. Strasznie mroczny klimat w tej grze. Wow. Fajnie wygląda ta postać. Ale nic poza tym.
Enemy slain. Ten kills remaining. All revenant spawn.
Nie, nie, nie. Już wiem jedno, że nie jestem takim fa- nie jestem fanem ty, tego typu gier.
Two minutes remaining.
E, może kiedyś Quake, Unreal, ale to za czasów, jak nie było wyjścia. Czyli jakieś dwadzieścia lat temu.
Demon possession ended.
Zobaczymy, co będzie też e, tryb kampanii przedstawiał. Tryb kampanii może być całkiem fajny, tak jak w Doomie Trójce. Całkiem mi się podobał, aczkolwiek wiem, że tam były problemy z płynnością gry w Doomie Trójce. No ale dobra, co było, to było. Może teraz będzie optymalizacja lepsza, zobaczymy. I tak bardzo ładnie ta beta chodzi na Xboxie. Żad-, żadnych, y, żadnych spadków F P S-ów.
One kill remaining.
Dobra, one kill został i się kończy.
Score limit reached.
Dobra, o, skończył się mecz.
Narrow victory.
Niebiescy wygrali. siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu trzech. Niewielka przewaga, tylko dwóch killów. Goom of Doom. Co to za zawodnik, jak tańczy? Nas tu nie ma, niestety. Niestety, niestety nie zależy mi na tym. No i dobra, tak mamy jedenaście minut za sobą. Drugiego trybu raczej nie będę testował. Nie interesuje mnie to, jaki by nie był. Nie lubię takich e, science fiction. Dobra. Loadouts. Aha, tu mamy wyposażenie broni. Hack modules. Aha, to sobie możemy dołożyć jakieś dodatki do naszej, naszego pancerza. Prawdopodobnie tu mamy customize character, czyli ubiór, e, kolor, kolor zbroi. Tak, dobra, mnie to nie interesuje. Ja się w tą, przy tej grze raczej nie będę bawił, aczkolwiek nie znaczy, że jest zła. Kto miał szansę, ten wie, kto miał szansę spróbować, a ja się będę z wami żegnał. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Trzymajcie się, jeśli wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, jako że jest to dla mnie bardzo ważne. Subskrybujcie kanał i do usłyszenia wkrótce. Trzymajcie się, hej!